Witajcie! Obecnie na świecie żyje wiele interesujących stworzeń, które powstały w wyniku eksperymentalnego bądź przypadkowego skrzyżowania. Niektóre z tych hybryd są naprawdę fascynujące. Zaliczają się do nich niezwykłe koty, niedźwiedzie oraz unikalne mieszańce zamieszkujące morza. Jakie mogą być dla ludzi konsekwencje takich eksperymentów? Okazuje się, że na świecie żyją złe pszczoły. Winni temu są entomolodzy, genetycy i pszczelarze. Brazylijscy pszczelarze chcieli wyhodować owady, którym odpowiadałby gorący klimat i który dawałby więcej miodu. Dobre intencje, by stworzyć pracowitą i żywotną pszczołę, taką jak jej afrykański rodzic, która lata od świtu do zmierzchu i produkuje znacznie więcej miodu, dały opłakane skutki. Owady okazały się być bardzo agresywne, a gdy zostały przypadkowo wypuszczone na wolność, zaczęły krzyżować się z innymi gatunkami i szybko rozmnażać. W wyniku tego afrykańska, jak ją nazwano, pszczoła, stała się prawdziwą pszczołą zabójcą. Od 1969 roku do chwili obecnej z powodu ukąszenia przez nią zmarło w Brazylii ponad 200 osób i nieprzebrane tysiące bydła. Pizli, nazywany również grolarem, to krzyżówka grizzly i niedźwiedzia brunatnego. Co ciekawe, te hybrydy egzystują nie tylko w niewoli, ale i na wolności. Młode obu gatunków są zdrowe, a dorosłe osobniki mogą wydawać na świat zdrowe potomstwo, ponieważ zarówno grizzly, jak i niedźwiedź brunatny genetycznie są do siebie bardzo podobni. W 2016 roku przeprowadzono badanie DNA niedźwiedzia, który został zastrzelony w archipelagu arktycznym. Okazało się, że był on hybrydą. Według B-Side magazine myśliwi donoszą o coraz częstszych spotkaniach z grolarami na Alasce i w archipelagu arktycznym. Wilczak to hybryda wilka i dużego psa. Dorosły osobnik mierzy średnio 67 cm i waży 45 kg. Ponadto zarówno dorosłe hybrydy, jak i szczenięta wyglądają jak wilki posiadają ich budowę ciała oraz gęstą i puszystą sierść. Do tej pory przeprowadzono mnóstwo eksperymentów krzyżowania wilka z różnymi rasami psów, lecz nie wszystkie z nich zakończyły się sukcesem. Tak czy inaczej, wilczaki zachowały prymitywne instynkty wilka, niebezpieczeństwo jakie grozi nam z ich strony tłumaczy się przede wszystkim. Ich wilczym usposobieniem. Instynkt u wilczaka może się załączyć w każdej chwili i hybryda staje się wówczas agresywna, co jest typowe dla wszystkich dzikich zwierząt. Z tego powodu w niektórych krajach, jak na przykład w Finlandii, zabroniono ich rozmnażania. Te zwierzęta pojawiają się na świecie, gdy samiec lwa pokryje samicę tygrysa. Legrys to hybryda, która została wpisana do księgi rekordów Guinnessa jako największy kot na ziemi. Gdy taki zwierz się rozciąga lub stoi na tylnych łapach, to mierzy około 4 metrów. Co zaś się tyczy wagi, hybrydy te ważą ponad 300 kg. Legrys to gigantyczny lew o jasnych pasach, jak u tygrysa. W przeciwieństwie do lwów potrafią one bardzo dobrze pływać. Legrysice mogą wydawać na świat potomstwo, co jest niezwykłe w przypadku hybryd kotowatych. Samce natomiast są bezpłodne. Chodzą słuchy, że legrysy występują także na wolności, lecz to nieprawda, gdyż jest to niemożliwe, bowiem ich siedliska nie pokrywają się. Lwy zamieszkują środkową i południową Afrykę, podczas gdy tygrysy żyją tylko w Azji. Tyglew to krzyżówka samca tygrysa i samicy lwa. Tyglew otrzymuje od ojca geny sprzyjające wzrostowi, lecz są one mniej aktywne od genów matki lwicy, które hamują jego wzrost. Z tego powodu w porównaniu z legrysem jest on o wiele mniejszy i nie przewyższa wzrostem rodziców. Tak jak legrysy, samiec tyglewa również jest bezpłodny, podczas gdy samica może wydawać na świat potomstwo. Zoolodzy są przekonani, że te hybrydy zdołałyby przetrwać na wolności, czego niestety nie można powiedzieć o legrysach. Tyglew może rozwinąć prędkość do 70-75 km na godzinę, co wystarczy, aby sam mógł polować. Ponadto ma on dobrze rozwinięte wszystkie narządy zmysłów. A oto przykład unikalnej selekcji naturalnej. Pierwsza hybryda rekina została odkryta w australijskich wodach dopiero kilka lat temu. Jest to krzyżówka australijskiego i zwykłego żarłacza czarnopłetwego. Hybryda ta jest o wiele bardziej wytrzymała i agresywniejsza niż jej rodzice. Żarłacze aktywnie się rozmnażają i, jak wyjaśnili naukowcy, mogą wybrać sobie partnera należącego do innego gatunku. Eksperci przypuszczają, że te dwa gatunki połączyły się świadomie, by móc przetrwać zmiany klimatu, bowiem hybryda żarłacza czarnopłetwego może przemieszczać się dalej na południe w kierunku zimnych wód niż jej australijski krewniak. Kot sawanna to jedna z hybryd, która powstała w wyniku naturalnego krzyżowania się gatunków. Jest to mieszaniec kota domowego i serwala, czyli afrykańskiego dzikiego kota o średniej wielkości. Sawanna często porównywana jest z psami, ponieważ tak jak i one, jest bardzo lojalna. To idealny zwierzak dla ludzi, którzy nie potrafią się zdecydować, czy wolą psa, czy też kota. Sawanna osiąga rozmiary średniego psa i waży do 15 kg. Jest inteligentny i lubi większość psich zabaw, takich jak aportowanie czy zabawy z piłką. Ponadto bez problemu poddaje się tresurze. I kocha pływanie. Dzo to krzyżówka krowy domowej i jaka. Te zwierzęta dość często można zobaczyć w Mongolii, Tybecie i Nepalu, gdzie wykorzystywane są do prac polowych. Wyglądem przypominają one krowy, choć mają koński ogon. Ich hodowla jest bardzo opłacalna, gdyż rocznie dają około 5000 litrów mleka o wysokiej jakości. W warunkach naturalnych rozmnażają się niezwykle rzadko. Kama to hybryda lamy i wielbłąda jednogarbnego, wyhodowana w wyniku sztucznego zapłodnienia. Naukowcy chcieli stworzyć zwierzę tak wytrzymałe i mało wymagające jak wielbłąd, i jednocześnie takie wełniane jak lama. I generalnie ich plan się powiódł. Tym sposobem pojawiła się na świecie kama, stosunkowo małe, lecz silne zwierzę o wytrzymałości wielbłąda i sierści lamy. Nawiasem mówiąc, ma jej ona nawet od 3 do 6 razy więcej od zwykłej lamy. Tych zwierząt do tej pory wyhodowano tylko 7 sztuk. Za ich stworzenie odpowiadają specjaliści z Ośrodka Naukowo-Badawczego Reprodukcji Zjednoczonych Emiratów Arabskich. Beefalo to hybryda krowy domowej i dzikiego amerykańskiego bizona. Celem ekspertów z USA było stworzenie wielorasowego zwierzęcia, które na wzór bizona żyłoby tylko na powietrzu i odżywiało wyłącznie roślinami, które nawet zimą wydobywałoby spod śniegu. Ponadto twórcom zależałoby, dziennie przybierało ono na wadze od 800 do 1300 gramów. Zadanie zostało wykonane na 100%. Zebroidy. W 1815 roku po raz pierwszy skrzyżowano samca zebry kwagga z arabską klaczą o rudobrązowym umaszczeniu. Zebroidy hodowane są do praktycznego użytku, do jeździectwa lub jako zwierzęta juczne. W Afryce górują one nad końmi i osłami, gdyż są odporne na ugryzienia much CC i łatwiej poddają się tresurze niż zebry. Zebroidy są z wyglądu podobne do matki, a po ojcu mają na nogach pasy, które częściowo znajdują się też na szyi i tułowiu. Zebroidy zalicza się bardziej do dzikich zwierząt niż domowych, ponieważ trudno je oswoić i są agresywniejsze od koni. W porównaniu z zebroidami, muły są dużo bardziej udanym eksperymentem. To prawdopodobnie najbardziej rozprzestrzeniona i najpożyteczniejsza hybryda na Ziemi. Muł to rezultat krzyżówki osła z koniem. Od czasu, gdy George Washington przywiózł to zwierzę do Ameryki, stało się ono najpopularniejszym zwierzęciem roboczym. W 2013 roku Uniwersytetowi w Idaho udało się stworzyć pierwszy klon tej hybrydy o imieniu Idaho Gem. Wolfin to rzadka hybryda delfina butlonosego i orki karłowatej. Pierwszą przedstawicielką tego gatunku jest samica o imieniu Kekajmalu, która może posiadać potomstwo. To, że jest ona mieszańcem, łatwo zauważyć chociażby po zębach. Delfin Butlonosy ma ich 88, Orka Karłowata 44, a Kekaj Malu 66. Obecnie tylko dwie hybrydy żyją w parku rozrywki Sea Life Park na Hawajach: Jest to Kekaj Malu i jej dziecko. Niestety, małe jest bardzo słabe. Samica miała już wcześniej dwójkę młodych, które zdechły, a to urodziło się w 2004 roku, czyniąc je matką po raz trzeci. Jaglew to krzyżówka samca jaguara i samicy lwa. Hybryda odziedzicza budowę ciała po ojcu, a kolor po obojgu rodzicach, ubarwienie sierści polwicy, a brązowe centki po jaguarze. Jaglewy żyją wyłącznie w niewoli. A na dziś to już wszystko. Napiszcie w komentarzach, która z hybryd spodobała Wam się najbardziej. Nie zapomnijcie też udostępnić wideo znajomym. Do usłyszenia!